Powracamy po krótkiej przerwie, proszę Państwa, z nami w studiu ponownie już dziś Tomasz Rozmus.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Tym razem sam, bez Rachima Blaka, natomiast z Rachimem jeszcze w trakcie dzisiejszego dnia będziemy rozmawiać. Tym razem rozmowa nieco w innym tonie, w tonie powiedzmy bardziej um, ciężko tutaj nazwać, ponieważ z aferą Bitmarket wiąże się nie tylko utrata dużych pieniędzy, ale nawet i śmierć. Śmierć jednego z wspólników, Tobiasz Niemiro, niestety nie wytrzymał presji i tutaj popełnił samobójstwo. Prokuratura jak na razie wykluczyła udział osób trzecich. Nie ma tutaj podstaw do sądzenia, że cała sprawa została ukartowana przez, przez pozostałych współwłaścicieli, współ, współposiadaczy Bitmarket. Na temat Bitmarketu wypowiadał się również profesor Krzysztof Piech, który tutaj w naszym studio później tłumaczył się z dosyć ostrego tonu, tonu, który wzbudził na tyle kontrowersji, że tutaj Komisja Nadzoru Finansowego nie wykluczyła podjąć kroków prawnych w kierunku profesora Szkoły Głównej Handlowej. Cytat. K N F szuka możliwości obronienia się przed zarzutami, bo przecież jak coś się dzieje na rynku finansowym, nawet tym nieregulowanym, to zaczęli, zaczęli się zastanawiać, dlaczego doszło do takiej sytuacji, gdzie ludzie potracili całe swoje majątki. Więc, no cóż, Tomaszu, nie można się nie zgodzić z słowami Krzysztofa Piecha, natomiast jak skomentujesz te wypowiedzi?
Myślę, że słowa pana profesora były po prostu zaczepne i tutaj kładą nacisk na pewien problem, który istnieje, brak regulacji. Nie, nie myślę, że pan Piech celowo tutaj oskarża K N F, no bo rzeczywiście w świetle prawa K N F no niczemu tutaj powiedzmy, że jest winien, bo nie ma żadnych regulacji. K N F się tłumaczy, że nie odpowiada za to, co działo się z Bitmarketem i w żaden sposób nie miał wpływu i nie mógł tego przewidzieć, ani też zapobiec. Natomiast słowa pana Piecha, które oskarżają K N F, myślę, że są takim bardzo mocnym akcentem, który pokazuje skalę problemu, jaką mamy w Polsce, dlatego że wszystkie kraje ościenne, jeżeli jeszcze nie mają tych przepisów regulujących rynek kryptowalutowy, to przynajmniej pracują, rozpoczęły pracę. Dzisiaj krajami, które mają regulacje, chociażby Niemcy w tym momencie wprowadzają bardzo przyjazne przepisy. Estonia, Białoruś zapowiedziała, że za niedługo również tutaj stworzy odpowiednie środowisko do tego, żeby zapraszać firmy pracujące na szeroko pojętym blockchainie.
Natomiast w Polsce K N F do dzisiaj nie zajął żadnego stanowiska. Oczywiście stanowisko, które jest zajęte, to jest takie, że oni umywają ręce od Bitmarketu i rzeczywiście w świetle prawa to jest, to jest powiedzmy, że zgodne, natomiast nie rozwiązuje to żadnego istotnego problemu. K N F, chciałem tutaj zaznaczyć, on jest na usługach podatników i to oni mają dla nas pracować. Natomiast ja odczuwam tutaj takie, mam takie wrażenie, że K N F po prostu próbuje, nie wie za bardzo, co z tym zrobić. Panowie z K N F-u mówią, że to nie jest ich sprawa, bo po pierwsze oni nie są odpowiedzialni za te regulacje i to oni nie powinni być odpowiedzialni i jeden z cytatów, który pojawił się właśnie w oświadczeniu, mówi, że K N F jakby czeka na jakąś inicjatywę, że ktoś chyba z ministerstwa powinien im wskazać, że oni mają się po prostu tym zająć. No to K N F tutaj ewidentnie kłamie, bo były już robione różnego rodzaju inicjatywy przez środowiska traderskie, które kładły nacisk na to, żeby K N F w końcu zaczął coś wypracowywać i no, K N F,
Mhm. No właśnie, pozwól, że ci, pozwól, że ci wejdę w słowo. A czy sama społeczność do tego nie dążyła? Do całkowitego braku regulacji? Czy nie mieliśmy tutaj świadk- nie byliśmy tutaj świadkami właśnie głosów, że, że blockchain sam się obroni?
społeczność jest tutaj. Tutaj są dwa problemy. Po pierwsze, nie mamy regulacji, a po drugie, środowisko nie wie samo, co chce do końca zrobić. I być może to się wielu osobom nie spodoba.
Mhm.
Natomiast ja przypominam sobie głosy, kiedy zaczynaliśmy mówić w ogóle o jakichkolwiek regulacjach czy licencjach, które powinny być wydawane w Polsce dla firm, które chcą się tym zajmować i promować chociażby Polskę poprzez swoje produkty na świecie, spotykaliśmy się z głosami: zostawcie blockchain w spokoju, nie próbujcie w ogóle tego w żaden sposób regulować, to nie jest możliwe, środowiska rozproszonego nie jesteście w stanie, że tak powiem, okiełzać jakimiś przepisami.
Tak, dokładnie.
Więc do pewnego czasu środowisko mówi, my nie chcemy kryptowalut, to jest nasza taka domena wolności, proszę się od nas odczepić, my stworzymy zupełnie nową ekonomię.
Mhm.
W momencie, kiedy powstawa, powstają firmy w oparciu o różnego rodzaju regulacje z różnych miejsc i dochodzi do skamów albo dochodzi do takich afer jak na przykład z Bitmarketem, nagle środowisko mówi, halo, to jest wina K N F-u, więc K N F niech w tym momencie to reguluje. I to nie obarczałbym winą może środowiska w tym momencie za brak tej regulacji, ale tutaj muszą paść jakieś konkretne decyzje. I dobrą akcją było na przykład środowiska tutaj traderskie, powiedzmy, związane ze, starym, ze starymi, powiedzmy, finansami, jak między innymi T J S zrobił bardzo dobrą kampanię, zapraszając też pozostałych uczestników jakby rynku kryptowalutowego do tego, żeby iść do ministerstwa i powiedzieć, słuchajcie, nie damy się tutaj um, obłożyć takimi podatkami, w ogóle to są bez sensu podatki, które wy żeście wymyślili. I to pokazuje, że rządzący w tym momencie nie mają w ogóle zielonego pojęcia, z czym, z czym, z czym pracowali w ogóle wtedy.
Tutaj odnosisz się do tego zeszłorocznego protestu przeciwko podatkowi od czynności.
Do mój, tak. Tak, nas, tak, oczywiście.
Mhm.
I, I to jest ważna kwestia również, że Odnoszę wrażenie, że K N F próbuje umyć od tego ręce, tak samo rząd próbuje umyć od tego ręce, przynajmniej na chwilę obecną, bo panowie z rządu nie wiedzą, jak się za to zabrać. Po prostu nie są sami ekspertami i zamiast poprosić rzeczywiście ekspertów, którzy chętnie by przyszli na takie inicjowane spotkania, żeby pomóc po prostu wprowadzić jakieś przepisy, bo jakieś, umówmy się, jakieś przepisy muszą być, jakiekolwiek, ale one muszą po prostu być.
Mhm.
I tu jest dużo rzeczy, powiedzmy, sprzecznych. I środowisko z jednej strony nie chciało regulacji, teraz wiemy, że po tych aferach, między innymi z Bitmarketem, środowisko jakby wszyscy chcą nagle regulacji i o, o, tutaj odnoszą się w tym momencie do K N F-u. Odnoszę się jeszcze do tych słów pana Piecha. Ja nie myślę, że, jeszcze raz to powtórzę, nie myślę, żeby on jakby celowo wysuwał te oskarżenia jakoś do tej akurat instytucji, natomiast on akcentuje problem i może przez, i, i tutaj go jakby popieram, bo K N F, raz jeszcze powtórzę, on jest na usługach podatników. K N F, panowie z K N F-u to są nasze, przepraszam za wyrażenie, sługusy, którzy powinni, jeżeli nie mają z zewnątrz jakiegoś bodźca, czyli na przykład z Ministerstwa Finansów ktoś nie mówi, panowie, jesteście odpowiedzialni za finanse w tym kraju, proszę robić, proszę robić odpowiednie regulacje i proszę się skontaktować, powiedzmy, z odpowiednimi ekspertami, środowiskami, żeby ustalić jakieś przepisy. To jest jedna sprawa, a druga sprawa to jest taka, że K N F, jeżeli nie ma takiego bodźca z zewnątrz, to do, nie chciałbym tutaj używać brzydkich słów, ale oni od tego są, żeby widzieć skalę narastającego po prostu problemu i niekoniecznie czekać na sygnał z zewnątrz, tylko sami się powinni wziąć i regulować ten rynek, czy w jakikolwiek sposób ustosunkować się do tego, a nie umywać ręce i powiedzieć, słuchajcie, to jest nie nasza w ogóle sprawa.
Mhm. Jesteś w tej wygodnej em, pozycji, w cudzysłowie e, wygodnej, że masz doświadczenie zarówno z tymi tradycyjnymi, tak zwanymi starymi finansami, tak, jak i z blockchain, z łańcuchem bloków, z technologią, która no, zawojowała już świat.
Tak. Mhm.
Więc w jaki sposób twórca um, Tokeneo chciałby tutaj uregulować blockchain? Czy w ogóle by chciał uregulować blockchain w Polsce?
Ciężko mówić o regulacji w ogóle blockchaina, ale przepisy, które regulują byt spółek, firm, które oferują na przykład depozyty, czy oferują handel, wymianę krypto, fiat, fiat, krypto, czy jakiekolwiek inną usługę związane z pieniędzmi, gdzie klienci są narażeni na ryzyko, no powinien w jakiś sposób odnieść się do tego i stworzyć definicję. Po pierwsze, stworzyć definicję, co to jest kryptowaluta, a po drugie, jeżeli jest konieczność nałożenia, nie jestem zwolennikiem w ogóle podatków, ale jeżeli już chodzi o podatki, to powinni nałożyć jakieś minimalne i powinny być przepisy regulujące firmy, które później będą weryfikowane i, nie i ograniczą, bo na pewno nie wyeliminują, ale ograniczą skalę po prostu upadłości, bo dzisiaj Wszyscy muszą to wiedzieć, że na świecie wszystkie giełdy, które funkcjonują, albo prawie wszystkie, są narażone, są, są takim samym zagrożeniem jak bitmarket, bo nikt tego nie reguluje w taki odpowiedni sposób.
No.
Oczywiście są licencje, my również mamy licencję um, od regulatora estońskiego, um, są licencje maltańskie, w, są licencje w Szwajcarii, um, ale one i tak do końca nie zabezpieczają w pełni, nie zabezpieczają tutaj osób, które wpłacają tam pieniądze i nie zabezpieczają środków, środków klientów. Więc jakieś przepisy są, są potrzebne. Dlatego my żeśmy między innymi wyszli z Polski, bo chcemy być pod jurysdykcją inną i zabezpieczyć po prostu też bezpieczeństwo innym, jakieś bezpieczeństwo. Natomiast odpowiem jeszcze tutaj na um, twoje pytanie. Jeżeli nie ma tych przepisów w Polsce, to środowisko powinno się zebrać i stworzyć takie przepisy. Na przykład, oczywiście one nie będą w świetle prawa może obowiązywać, ale żeby stworzyć na przykład kodeks dobrego postępowania na przykład, czy kodeks um, dobre, dobrej firmy blockchainowej, czy dobrej giełdy, czy dobrego na przykład kantoru. I środowiska powinny to zrobić. I dzisiaj na przykład mamy e, bardzo dużo, to mam ogromny żal o to, mamy środowiska takie jak na przykład Stowarzyszenie Polska Bitcoin, Stowarzyszenie Kryptowaluty Polska, e, Stowarzyszenie Nowych Technologii, Stowarzyszenie Przyjaciele Bitcoina, Przyjaciele Kryptowalut. Jest tego po prostu bardzo dużo. Panowie porobili...
Jest Izba Gospodarcza Blockchain, tak?
Tak, to, to, to akurat jeśli chodzi o Izbę, Izba coś zaczyna robić, natomiast pozostałe...
Również. Czy no właśnie, czy proponowałeś, czy proponowaliście jako, jako Tokeneo, jako um, również um, ty, jako osoba prywatna proponowałeś jakieś zmiany?
Pozos tak... Ym, ym, Tak, proponujemy, żeby branża usiadła do stołu i zrobiła taki kodeks dobrych praktyk, jeśli chodzi o giełdy i kantory kryptowalutowe.
W...
Działamy również w Polsce poprzez właśnie, poprzez właśnie spółkę estońską, ale chcielibyśmy również spełniać standardy, bo wywodzimy się z Polski, projekt, że tak powiem, możemy uznać za, za polski.
Mhm.
Chcielibyśmy tutaj również świadczyć dobre usługi i być rzetelni i być transparentni przede wszystkim. Dlatego ja bym takie organizacje zaprzągł właśnie do takiej pracy i stworzenia chociażby, jeżeli K N F, to nawet fajnie by było, żebyśmy pokazali światu, że Polacy się zebrali do kupy i zrobili po prostu własne przepisy. Środowisko zrobiło własne, własne przepisy, nie? Na przykład, czy jakiś kodeks, powiedzmy, to nie jest przepis, to jest kodeks jakiś, można to nazwać kodeks dobrych na przykład praktyk.
Mhm.
Natomiast środowiska, powiedzmy, jak takie, które wymieniłem tutaj, Bitcoin Polska na przykład, nie mam akurat personalnych jakichś potyczek czy z osobami, które to prowadzą, ale mam wrażenie, że niektórzy panowie porobili sobie po prostu wizytówki, biegają z tymi wizytówkami, chwaląc się, jakie organizacje reprezentują, natomiast nic za tym po prostu nie idzie, oprócz tego, że to są fanatycy może rynku kryptowalutowego, natomiast z jednej strony są za wolnością, z drugiej strony jak bitmarket pada, są za regulacjami, oskarżają K N F. Natomiast wydaje mi się, że takie izby czy takie stowarzyszenia właśnie od tego są, żeby pomagać, lobbować po prostu i wpływać na na rządzących, żeby tworzyli w końcu te przepisy.
A czy obecne przepisy nie wystarczają, jeżeli chodzi o sektor kryptowalut, technologię blockchain?
No w tym momencie w Polsce nie mamy jakby żadnych przepisów jasno stanowiących, co jest kryptowalutą, co nie jest, od czego mamy płacić podatki, kiedy. Ciągle te informacje, na, w tym, w tym momencie te przepisy są, powiedzmy, bardzo ubogie. Oczywiście podatek od kryptowalut jakiś został wprowadzony, który jest odroczony do końca roku. Natomiast dzisiaj, jeżeli chcielibyśmy postawić giełdę kryptowalutową w Polsce, nie mamy przepisów, na których moglibyśmy bazować.
Ale Komisja Nadzoru Finansowego w pewien sposób reguluje, wpisując chociażby na listę ostrzeżeń. Przykład BitBay, również i Bitmarket znalazł się na, na liście ostrzeżeń K N F.
No tak, ale to w żaden sposób, w żaden sposób nie chroni. To to jest tak, jak na przykład jechalibyśmy drogą i byłaby dziura, więc zamiast zatkać tą dziurę, stawia się znak zwolnij do trzydziestu czy do dwudziestu, bo jest dziura.
Mhm.
Więc no mniej więcej to w ten sposób wygląda. K N F, żeby umyć powiedzmy ręce, wpisuje na listę ostrzeżeń, która no, mało kto nawet zna taką, taką listę. Oczywiście ludzie z branży znają, natomiast potencjalnie, potencjalne powiedzmy ofiary jakichś skamów czy takich biznesów, oni takiej listy po prostu nie znają. I to, to, to jest mało po prostu skuteczne. Może ma negatywny wydźwięk medialny, nic poza tym.
Mhm. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku obowiązują przepisy, przepisy no, przede wszystkim podatkowe, jeżeli chodzi o kryptowaluty. Tutaj mowa właśnie o prawie podatkowym, natomiast nie ma prawa, powiedzmy, finansowego dotyczącego kryptowalut, z tym się zgodzę oczywiście. Wymiana neutralna jest podatkowo, to tylko i wyłącznie ten rok. Zmiany istnieją. Czy twoim zdaniem
To
jesteśmy w dobrym, czy poruszamy się w dobrym kierunku? Czy Polska jako kraj porusza się w dobrym kierunku? Ponieważ masz doświadczenie i z Estonią, i z Niemcami.
Polska miała niejednokrotnie szansę, żeby w nowych technologiach pokazać światu, że coś naprawdę znaczymy na mapie w ogóle tego globu. I kryptowaluty są jednym z tematów, gdzie polskie projekty mogłyby odnosić międzynarodowy sukces, żeby wiedziały, w jakich tutaj, w jakich po prostu przepisach się mogą poruszać. Przepisów jasnych nie ma. Polska w tym momencie nie robi nic, żeby te przepisy stworzyć i to jest problem moim zdaniem niewiedzy rządzących. Więc jeżeli nie wiemy, to nie ruszamy, traktujemy to z definicji jako po prostu złe. I tutaj nie myślę, żeby obecna władza zrobiła coś ku temu i zostaniemy znowu na zaścianku Europy. Um, a chociażby takie wyjście na przykład BitBaya, gdzie puszcza się firmę, która ma polskie korzenie, w Polsce powstała i miała szansę na, czym może do tej pory ma nawet szansę na globalny sukces, pozwala się tej firmie wyjść po prostu na, na, na Maltę. No to jest absurd chociażby z punktu widzenia sam, podatkowego. I tak ci ludzie, którzy mają handlować i tak handlują kryptowalutami, natomiast tylko przesunięcie mamy podatkowe do innego kraju, co jest bardzo szkodliwe, więc powinniśmy tworzyć. Widzimy, że to nie są kraje, powiedzmy, żeby to raje podatkowe tworzyły jakieś przepisy, to Polska mogłaby powiedzieć, wiecie, no to, to jest nie po naszej mowie myśli, ale skoro Niemcy już pracują, Szwajcarzy, Francuzi mówią, słuchajcie, chcą zmonopolizować Unię Europejską, mówią, my wprowadzimy przepisy do całej Unii, ale na naszych zasadach. Kraje takie jak Rosja zaczynają coraz częściej przemawiać właśnie za jakimś uregulowaniem rynku, chociaż dalej w Rosji jest to nielegalne, powiedzmy, natomiast Białoruś w tym momencie, Łukaszenka, można dużo o nim powiedzieć, ale mówi, my widzimy szansę w nowej technologii, widzimy szansę w nowej ekonomii, bierzemy to. W Stanach Zjednoczonych Libra wywołała też bardzo dużo tak. zamieszania i senatorowie, którzy mają po sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat, siedzą w tych komisjach senackich i uczą się, co to jest blockchain, uczą się, jak handlować kryptowalutami, co to jest bitcoin, jak go wymieniać, wkładać na portfel, jakie bezpieczeństwo, czy jest zagrożone, czy nie jest zagrożone. Więc to pokazuje, że ludzie siedzą i, i, i chociażby nawet te debaty pokazują, że angażujemy polity, polityków.
Wierzysz w zmiany, jeżeli takie zmiany by na, nadeszły, ponieważ Tokeneo jest licencjonowane w Estonii. Jeżeli wyobraźmy sobie, zaczynasz przygodę, czy rozpoczynasz działalność z Tokeneo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy już regulacje w Polsce powstały, są stabilne, są jasne, są przejrzyste, um, nadal uciek- powiedzmy, uciekasz do Estonii, czy zostajesz w Polsce?
Tak. Ja bym tutaj wyeliminował słowo ucieczka, dlatego że Polska nie stworzyła nam odpowiednich warunków.
Tak, dlatego
Jeżeli w Polsce powstaną odpowiednie warunki, rozważymy, rozważymy przeniesienie ponowne, znaczy w ogóle rozważymy przeniesienie biznesu do Polski.
przecież...
Natomiast mhm. musi, musi iść jakaś akcja za tymi po prostu słowami. Chcielibyśmy, żeby rzeczywiście politycy, chociażby ci, którzy zrobili tak głupie przepisy dotyczące um, opodatkowania kryptowalut, to nikt z nich nie wyszedł, nie przyłożył pięścią w, w pierś i powiedział, tak, zrobiliśmy błąd, pomyliliśmy się, nie znaliśmy tego rynku, zrobiliśmy głupotę, kasujemy to.
Mhm. Niestety.
Chodźcie do nas, pomóżcie nam stworzyć nowe przepisy, zatrudniamy w cudzysłowie oczywiście młodych ludzi, niech on, oni pokażą nam, co to jest dokładnie, jakie są zagrożenia, gdzie możemy też również pieniądze zarobić, bo mówimy mhm. również być może, jeżeli ten byłyby odpowiednie przepisy, byłyby jakieś niskie podatki, no to Polska mogłaby bardzo na tym po prostu zyskać i ściągnąć z, ze świata firmy. Dlaczego Polska nie może być drugą Maltą?
Mhm.
Kiedyś te przepisy będą prędzej czy później wymuszone przez inne kraje, może przez Unię Europejską, może przez, której nie jestem oczywiście fanem, ale jeżeli w Unii coś się zmieni, na przykład powstaną przepisy zaproponowane przez Francję, to siłą rzeczy przyjmiemy. I dlaczego my nie możemy przyjąć przepisów na własnych zasadach i zrobić z tego powiedzmy taki raj blockchainowy i Polskę, która rzeczywiście jest wysoko zaawansowana technologicznie w nowej po prostu ekonomii i tworzy tą nową ekonomię jako po prostu kraj. I to jest, przyznam szczerze, smutne trochę.
Niestety, niestety, proszę Państwa, wiele cierpkich słów padło, ale myślę też otrzeźwiających trochę. To, co działo się chociażby w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy, no, i tutaj używam dosyć delikatnych słów, mało roztropnie po, pod, podchodzono do opodatkowania kryptowalut, podatek od czynności cywilnoprawnych. Jeżeli rzeczywiście każdy by chciał zapłacić, zalałby wszystkie urzędy skarbowe w Polsce i myślę, że do tej pory te nie uporałyby się z ilością papieru.
Hmm. Wtedy skala, jeżeli ten podatek byłby <laughs> utrzymany, to skala może samobójstw byłaby znacznie <laughs> większa. Tutaj oczywiście smutna rzecz, ale, ale niestety wracając może jeszcze do samego Bitmarketu, cała ta sytuacja pokazuje bardzo duży problem i będą dalej skamy.
To już tak.
Przy braku odpowiednich regulacji co jakiś czas będą pojawiać się firmy, które będą próbować oszukać klientów i my się od tego nie uchronimy. Muszą zostać stworzone jakieś minimalne, ale jednak przepisy, bo mamy do czynienia po prostu z, z finansami. Wyobrażaliśmy sobie na początku, że te kryptowaluty są, dają taką szeroko pojętą wolność i my jesteśmy za tą po prostu wolnością, bo gdzie jest problem? Problem polega na tym, że ludzie początkowo nie chcieli przepisów, bo nikt nie chce ujawniać swoich dochodów, bo jesteśmy karani za ciężką pracę bardzo wysokimi podatkami. Jeżeli podatek, umówmy się, wynosiłby powiedzmy, pofantazjujmy, dziesięć procent, jest to podatek liniowy, ktoś zarabia sto tysięcy, płaci dziesięć tysięcy podatku, ktoś zarabia tysiąc, płaci sto, jest sprawiedliwy podatek. Jeżeli wprowadzamy podatek niski, to nikt nie ma problemu z ujawnieniem swoich dochodów, likwidujemy momentalnie szarą strefę i ludzie by nie mieli na przykład problemu, żeby ujawnić, kto ile ma bitcoinów, kiedy kupił, ile zarobił, bo ten podatek nie byłby krzywdzący. Dzisiaj mamy podatki trzydzieści, czterdzieści i więcej procent, jeżeli wszystko do, poskładamy do kupy, więc mówię o ogólnym opodatkowaniu, więc ludzie obawiają się, że nie chc-, po prostu szukają alternatywnej ucieczki z, ze swoimi dochodami, nie chcą ich pokazywać, żeby nie płacić wysokich podatków. No i tutaj to nie jest wina blockchaina, to nie jest wina jakiejś regulacji, to jest wina po prostu rządzących, bo funkcjonujemy w takim systemie. Na przykład w, w Hongkongu nie ma podatku, jeżeli podatek jest wygenerowany poza Hongkongiem, stawka jest zero i wszyscy prowadzą biznes w Hongkongu. Również my żeśmy zaczynali przez biznes w Hongkongu, jesteśmy zadowoleni z tej, jury, z tej jurysdykcji.
Mhm.
Natomiast, tak jak mówię, no tam kraje, które dzisiaj się rozwijają, rzeczywiście to są kraje, które mają bardzo niskie podatki. I problem tkwi w podatkach, w samych sobie. Są one po prostu za wysokie, bo to, że ktoś kupił bitcoina powiedzmy po sto dolarów, czy po pięćdziesiąt dolarów, albo może po pięć tysięcy dolarów i go w tym momencie chce skeszować i ma, ma widmo zapłacenia bardzo wysokiego podatku, więc jest po prostu za nieuregulowanym rynkiem. <laughs> Więc to jest z, z definicji. Więc problem jest również tutaj system, w którym się poruszamy. Natomiast jakby podsumowując to, Bardzo dużo miałem przemyśleń na ten temat. Jestem za tym, żeby wprowadzono mimo wszystko regulacje, bo wtedy to pozwoli nam po, pier- po pierwsze bardziej się rozwijać, po drugie w jakiś sposób będzie chronić tych ludzi, bo będą jakieś powiedzmy kontrole czy przepisy do, do, do odpowiednie warunki do spełnienia. I wówczas myślę, że to też przyspieszy adopcję w ogóle kryptowalut w, czy w ogóle tokenów w naszym, w naszym świecie.
Mhm.
A no jesteśmy przed nieuchronnymi zmianami, bo nowa ekonomia jest faktem po prostu, nie można jej zaprzeczyć.
O tych zmianach i o całym sektorze blockchain moglibyśmy rozmawiać i rozmawiać. Niestety nasz czas powoli się kończy. Proszę Państwa, Tomasz Rozmus, Tokeneo, był naszym gościem już po raz drugi, natomiast bardzo, bardzo ciekawe wtrącenie dotyczące przede wszystkim Bitmarket, ale również i naszego systemu prawnego, jeżeli chodzi o kryptowaluty.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję za poświęcony czas Państwu, dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Natomiast już po krótkiej przerwie ponownie Rahim Black i tutaj będziemy rozmawiać o I C O, więc pozostańcie Państwo z nami.